Dzisiaj jesteśmy w Skolimowie, w tym wyjątkowym miejscu domu aktora weterana. Debiutantki mają swoją pierwszą pensję, to są debiutantki trzeciej edycji i przygotowały dzisiaj dla artystów weteranów przepiękny pokaz mody, a także, ponieważ dzisiaj są Mikołajki, przygotowały wspaniałe podarunki. Jutro jest drugi dzień pensji debiutantek, akcji charytatywnej, bo tak naprawdę zaczynają od tej akcji charytatywnej, która odbędzie się w oranżerii Muzeum Pałacu w Wilanowie. O godzinie 12 odbędzie się aukcja charytatywna dzieł sztuki, obrazów, które zbieraliśmy przez miesiące ostatnie, a także aukcja porcelany i dochód z tej aukcji zostanie całkowicie przekazany dla artystów weteranów tutaj do Skolimowa. Jest to już kolejna edycja. W tamtym roku nasza cała akcja udała się wyśmienicie. Zebrałyśmy bardzo satysfakcjonującą kwotę, która została w czasie Wigilii przekazana tutaj właśnie dla artystów.
Emocje są absolutnie skrajne, od zachwytu, że tak powiem, po czubek głowy, aż po stres do samych pięt. Dzisiaj mamy pensję przedświąteczną, występujemy w domu aktora w Skolimowie. W ramach hołdu dla już starszego pokolenia artystów chcemy my dać coś od siebie. Chcemy pokazać, że można się dobrze bawić, można, że tak powiem, złapać kontakt między nieco starszym pokoleniem i nieco młodszym.
Jestem bardzo podekscytowana, ponieważ jest to pierwsze wyjście debiutantek trzeciej edycji. Myślę, że się nie denerwują, zostały odpowiednio przeszkolone. Będą występować w cudnych kreacjach projektantki Agi Pou. Wśród sukien, które zostaną pokazane na wybiegu, mamy i piękne pałacowe, długie, i współczesne, także mamy mariaż współczesności z historią, tak jak w programie Debiutantki.